W T Z Borkowice, witamy w Tomaszowie! A oczywiście Państwa siedzących na trybunach prosimy o również powitanie oklaskami. Następna ekipa to W T Z Koluszki! Witamy serdecznie! Nie pierwszy raz Koluszki, jak sądzę, są u nas. Większość chyba ekip to jednak po raz kolejny zawitała do Tomaszowa. Kolejną ekipą, którą witamy, to jest Konstantynów Łódzki. Następna ekipa W T Z Lipiny. To jest Opoka, tak. Kolejna ekipa W T Z Łęczyca. Za Łęczycą W T Z Nowa Zorza w Łódź. Widać majowe nastroje i dobrze. Kolejna ekipa W T Z Ostałówek. Opoka. A za nimi witamy Piotrków Trybunalski. W T Z Pądębice. Witamy Pądębice. W T Z Rudnik. Witamy serdecznie. Witamy Sochaczew. Ja pamiętam, w pierwszej chyba olimpiadzie właśnie wygrał Sochaczew. W pierwszej edycji. Wtedy, wtedy tak się tak było. Sulejów!
Teraz my!
Witamy serdecznie. Witamy Szydłowiec! Warsztat terapii zajęciowej. I kolejne ekipy to już nasze, tomaszowskie. Warsztat terapii zajęciowej przy Fundacji Razem. A więc warsztaty z Polnej, witamy! Środowiskowy Dom Samopomocy Tomaszów, witamy serdecznie. Oni zwykle zawsze wysoko. I na końcu gospodarze W T Z Tomaszów przy Farbiarskiej.
Flagę Polskiego Komitetu Olimpijskiego podniesie Malarz.
Dzisiejszym siódmego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w Tomaszowie Mazowieckim e, mamy piękną uroczystość sportową, ósmą Ogólnopolską Olimpiadę Osób Niepełnosprawnych. To piękna idea. E, nisko chylę czoło dla organizatorów, pani prezes, pani dyrektor, wszystkich osób, którzy włączyli się w sposób bezpośredni i pośredni w tą organizację tej olimpiady. Natomiast sportowcom życzę wspaniałej zabawy, rywalizacji fair play, najlepszych miejsc, pierwszych miejsc i aby dzień dzisiejszy pozostał w długiej pamięci z tychże zawodów sportowych, z tej olimpiady.
Chciałabym przypomnieć, że impreza jest pod patronatem Starostwa Powiatowego naszego w Tomaszowie oraz Urzędu Miasta Tomaszowa Mazowieckiego. Dzięki Urzędowi Miasta i Starostwu Powiatowego możemy organizować po raz ósmy już naszą olimpiadę. I to naprawdę jest dla nas bardzo ważne.
Państwo, cieszymy się ogromnie z tej okazji, że mogliśmy się spotkać z tych naszych ósmych mistrzostw. Dla nas to mistrzostw. To, że jesteśmy razem, że mogę po raz któryś przywitać Was wszystkich, a Wy mogliście odwiedzić Tomaszów. Zawsze powtarzam, że Tomaszów to piękne miasto, tylko mamy za mało czasu, żebyśmy mogli Wam go bliżej zaprezentować, ale myślę, że przyjdzie taki moment, że pokażemy Wam to, co mamy najpiękniejszego. Mówię tu szczególnie o tych osobach, o tych zespołach, którzy są spoza Tomaszowa, bo my to wiemy, co mamy. Olimpiada to coś innego niż inne sportowe pokazy, inne spotkania sportowe. To jest zmierzenie się samego z sobą. I nieważny jest medal, on jest ważny, ale najważniejsze jest to, że bierzecie udział, że biorę udział, każdy z Was może to powiedzieć, zwyciężam samego siebie. I to jest chyba najpiękniejsze.
Dzień dobry, witam serdecznie. Znajdujemy się na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji, gdzie odbywa się obecnie ósma Ogólnopolska Olimpiada Osób Niepełnosprawnych, organizowana przez Warsztat Terapii Zajęciowej przy Stowarzyszeniu Rodzin, Dzieci i Osób Niepełnosprawnych pod patronatem Starosty Powiatu Tomaszowskiego oraz Prezydenta Miasta Tomaszowa i również y, dzięki Funduszom ze starostwa i miasta Tomaszowa Mazowieckiego mogliśmy tą ósmą olimpiadę przeprowadzić. W, tradycyjnie w olimpiadzie bierze w tej chwili udział szesnaście, bo praktycznie w zeszłym roku też było szesnaście zespołów, dwa lata temu było siedemnaście, więc szesnaście zespołów, w większości te, które stale u nas są, po prostu polubiły Tomaszów, lubią tu przyjeżdżać, yy, lubią tą atmosferę, powiedzmy, bo faktycznie atmosfera jest, jest dobra, organizacja jest świetnie przygotowana, mam nadzieję, że nic nie będzie szwankowało. Yy, Konkurencje to są typowo sportowe u nas, bo są biegi dla najsłabszych pięćdziesiąt metrów, dla kobiet sto metrów, dla mężczyzn dwieście metrów, sztafeta również cztery razy sto, pchnięcie kulą, skok w dal kobiet, mężczyzn, rzut piłeczką pa- palantową dla słabszych uczestników warsztatów, yy, również dodatkowo powiedzmy yy, warcaby, szachy tradycyjnie u nas, yy, tak samo jak yy, jest jeszcze wyciskanie sztangielki dla osób niepełnosprawnych na wózkach.
Witam serdecznie wszystkich zebranych. Drodzy sportowcy ósmej Olimpiady Osób Niepełnosprawnych. Cieszymy się, że to już kolejny raz uczestniczycie w takiej pięknej formie rywalizacji zawodów sportowych. Celem olimpiad specjalnych jest wspomaganie rozwoju osób z niepełnosprawnością, między innymi poprzez zapewnienie Wam udziału w treningach i współzawodnictwie sportowym. Drugim ważnym celem jest zwiększenie świadomości społecznej. Olimpiady Osób Niepełnosprawnych zostały stworzone w przekonaniu, że potraficie przy odpowiedniej zachęcie i instrukcji osób drugich trenować, cieszyć się i czerpać tę radość z uczestnictwa w sportach indywidualnych i zespołowych, dostosowanych, jeśli to niezbędne, do Waszych potrzeb i możliwości. Tak jak przed chwilą Pani Prezes powiedziała, że Waszym mottem jest: pragnę zwyciężyć, lecz jeśli nie będę mógł zwyciężyć, niech będę dzielny w swym wysiłku. Pozwólcie, że w tym czasie i miejscu wspólnie razem otworzymy ósmą Ogólnopolską Olimpiadę Osób Niepełnosprawnych Tomaszowiada dwa tysiące trzynaście pod patronatem starosty tomaszowskiego i prezydenta miasta Tomaszowa Mazowieckiego. Ósma Ogólnopolska Olimpiada w Tomaszowie Mazowieckim otworzona.
Dzień dobry Państwu, Marianna Przewoźnik, Stowarzyszenie Rodzin Dzieci i Osób Niepełnosprawnych w Tomaszowie. Proszę Państwa, dzisiaj spotykamy się nietypowo, proszę zobaczyć, w scenerii zupełnie innej, niewarsztatowej. Jesteśmy na stadionie.
Mamy bardzo fajną, fajną, bo takie młodzieżowe określenie fajne, imprezę, czyli ósmą Olimpiadę Sportową Osób Niepełnosprawnych. Ja zawsze mówię, że osoby niepełnosprawne to takie jak każda inna, jak zdrowa, dobrze zdrowa, bo najważniejsze, jeżeli mają serce po tej samej stronie co osoby zdrowe, przepełnione miłością, radością i to jest chyba najważniejsze. I osoby niepełnosprawne dzisiaj mają spotkanie, święto, święto sportu. Mamy ogólnopolską olimpiadę, tak jak już wcześniej było powiedziane, są z różnych miejscowości, więc ja uważam, że to dla nas jest święto, dla nich i dla nas, czyli wspólne święto, integracja, jedna wielka integracja. Pytacie Państwo, na pewno jesteście ciekawi, jeżeli taką olimpiadę robimy, no to skąd na to pieniądze, a nagrody, bo jak przy każdej olimpiadzie są jakieś nagrody, oczywiście u nas też są nagrody. I, bo jak to sportowiec bez nagrody, medal musi być pierwszy i drugi, i, i srebro, i, i brąz. Ach, proszę Państwa, to są prawdziwe na wielkim poziomie y, zawody sportowe. Y, Żeby odbyła się taka uroczystość, taka olimpiada, bierze masę ludzi w tym udział. Nie biorę pod uwagę tych, co na co dzień pracują, współpracują, ale jeżeli już jesteśmy przy nagrodach, to powiem, że olimpiada jest pod patronatem naszego Starostwa Powiatowego i naszego Urzędu Miasta. Stąd się biorą główne nagrody, główne dotacje. Pomniejszych to może przy innej okazji powiem, wkład własny też przy innej okazji, ale sponsorami głównymi, tak jak powiedziałam, starostwo, Urząd Miasta.
Członek zarządu powiatu Leon Karwat. Radny Rady Miejskiej. Pierwsze miejsce, złoty medal, tytuł mistrzyni olimpiady Wioletta Osińska. Dziesiąte sekundy, setne sekundy, cztery setne za szybko było. I dlatego wygrał. Prosimy bardzo o wręczenie medali.
Prosimy o wręczenie medali. Trochę kruchciku nie zawadzi, dla zdrówka też zapraszamy na podium z numerem jeden i prosimy o wręczenie medali. Kulą cięższą od pań. I prosimy o wręczenie medali. Prosimy o wręczenie medali. I prosimy o wręczenie medali. Same panie wręczają, całują, zaraz zacznie padać. Drogi?
Duże brawa! Gratulacje, dziękujemy bardzo i prosimy najlepszych szachów. A w szachach, proszę. Duże brawa. Do zdjęcia zapraszamy. Akurat przy sztafetach. A Państwa proszę o duże brawa! Sztafetę. Pole. Kierownik ekipy zwrócił uwagę. Rudnik piętnaście punktów. Rudnik piętnaście punktów. Sulejów. Poddębice odebrał. Również czterdzieści punktów. Podstawowy. Łęczyca. Punkta zabrakło, dwa punkty zabrakło do trzeciego, do pudła.
Będzie lepiej, na pewno. Piękną nagrodę. Gratulujemy i zapraszamy.
I kolej, proszę Państwa, tak, dziękujemy za muzykę. I teraz kolej na najlepsze ekipy. Trzecie miejsce W T Z Sochaczew, osiemdziesiąt trzy punkty. Zapraszamy na podium, na podium. Drugie miejsce, tytuł wicemistrza olimpiady, W T Z Koluszki, dziewięćdziesiąt punktów. I pierwsze miejsce i tytuł drużynowego mistrza olimpiady dla W T Z Lipiny, dziewięćdziesiąt trzy punkty. A i prosimy wręczenie pucharów i nagród.
Gratuluję.